Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Vito!
Yo, siemanko, z tej strony Vito.
I witamy was dzisiaj trochę w takiej innej formie, bo jest to gierka Boulder Simulator, czy jakoś tak? I jesteśmy dzisiaj takimi kulami, które muszą jeść wszystko na swojej drodze i na przykład Witusia tak samo.
Dzięki.
Jeśli filmik wam się spodobał, bo myślę, że takie gierki wam się podobają i dawno chcieliście symulator na moim kanale, to zostawcie dużo łapeczek do góry.
Dzięki, oszuście.
Challenge dla was jest taki, aby to było 14 tysięcy. Subskrybujcie mój kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellasaj.pl. I póki jeszcze pamiętam, to powiem wam o tych subach, bo wymyśliłam, że teraz będzie taki limit co 20 tysięcy, to będzie pojawiał się konkurs na moim kanale. Więc jak teraz wybiję 740 subów, to 740 tysięcy, to będzie na moim kanale konkurs. A my lecimy. Vito, gdzie jesteś? Halo?
Jestem na środku mapki gdzieś.
Where are you? Ja jestem, wiecie co, taka troszeczkę mała. To są w ogóle takie giganty wśród nas, o widzicie?
O, ale mogę pożerać już drzewka, także jest dobrze.
O, no to Vito, już jesteś dobry. Tu są naprawdę wielcy tacy... O, to ty jesteś? Tak, to ty.
No, ja taki malutki, bo ty mnie oszukałaś na początku i już wcześniej grałaś.
Niechcący.
I mi się muzyczka włącza co chwilę.
Nie, Vito. No bo wiecie co, bo tutaj za każdym razem, jak się padnie na przykład, to się zmienia kolor naszej tej kuli, bo na początku byłam jakaś niebieska, teraz jestem jakaś inna.
No tak, tak. Ale są skiny jakieś.
Są też skiny, więc zaraz wejdziemy w shopa.
Ale się nie ładują.
Niestety nie mogę bardziej odsunąć kamery, więc tych gigantów tak na maksa nie zobaczycie, jakby, no lepiej by było, mi się wydaje.
Haj, zaraz ciebie zjem.
Nie, nie zjesz mnie! No i nie masz, Vito, ze mną na razie szans, słuchajcie.
O nie! A, bo ty masz 230, dobra.
Co? Tak, mam 230 metrów?
To muszę trochę więcej nazbierać.
Tak, chyba tak. I mam 4 kile, więc przydałoby się wejść do shopa i jeszcze się jakoś powiększyć.
Chyba tak, to jest chyba w metrach.
Na pewno teraz będziemy, słuchajcie sobie, no, będziemy wbijać sobie te jakby poziomy, czyli te metry.
O! O, tu są skiny. A gdzie są pieniądze w ogóle? Za to się... A tu!
No i wtedy weźmiemy na koniec jakoś się, Vito, będziemy bitwę robić, dobra?
Dobra. Mhm, okej.
No, więc dam ci na razie jeszcze jakieś fory czy coś. Jeśli masz robuxy, to możesz trochę powiększyć. No i wtedy może będziesz miał szansę ze mną wygrać.
Wiesz, że jak ja kupię, wydam robuxy, to zaraz będę 100 razy lepszy od ciebie.
Co? Możliwe, że tak będzie, bo ja mam robuxów chyba ponad 100, więc to też nie jest za wiele w tej gierce. Więc okej, mamy 386 dolarów.
No, ja już coś mam, Bella, więc zobaczymy <laughs> zaraz, kto będzie lepszy.
Vito już coś kupił. Słuchajcie, to są skiny, ale te skiny nie wiem dlaczego.
Ale skiny najpierw trzeba kupić, Bella, żeby je założyć.
A, ty, bo gościu mnie zaraz zje.
Najpierw w storze musisz kupić skiny i potem dopiero będą skiny.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Gościu mnie zje zaraz, ten co idzie za mną. Normalnie ja nie wiem, poczekajcie.
Ja już domy tutaj zjadam.
Ej, bo ja też zjadam domy, czyli ty jesteś już lepsiejszy, Vito.
Zaraz będę lepszy. Poczekaj, przecież 300 masz, ja już też mam 300.
Zaraz wejdę w stora. O nie, patrzcie, widzieliście?
O, już jestem lepszy chyba od ciebie.
Bo on kupił sobie już coś za robuxy.
Haha!
Chciałabym uciec od tego giganta, no i wtedy wiecie.
Dobra, ja ciebie muszę znaleźć zaraz tutaj. Ale ciężko się tak jedzie teraz
Coś sobie tu kupić. Ciężko, ciężko. Właśnie chciałam to sprawdzić, czy te rzeczy tak wiesz.
tą kulą.
Trochę nam tutaj stwarzają.
W storze za 500 są jakieś skiny, więc jeszcze nas nie stać.
No i teraz pytanie, aha, bo teraz tak, wchodzimy w stora i mamy te skiny, <clears throat> ale czy na inne rzeczy potrzebna nam jest kasa? No nie wiem, sprawdźmy.
No efekty, efekty jeszcze.
Wejdźmy w efekty, czyli w efekty też trzeba wejść w stora.
Aha, bo efekt... A efekty chyba są za VIPa.
O, tu są takie rzeczy.
I są jakieś światy jeszcze.
1250.
Na księżyc to 5.
Dobra.
poziom, ale nie wiem, jak się wbija poziomy.
Więc wiesz co?
Jajku, co ja zjadłem? Zjadłem jakiś blok chyba.
Ja myślę, że ja będę chciała za 500, słuchajcie, kupić sobie tego.
O, to jest KittyBella.
Więc jeszcze troszeczkę muszę sobie dobić tej kasiorki.
Hehehe. Ja już bloki tu pozjadałem.
I słuchajcie, jak wybije u mnie 500, o, tego załatwimy, tego załatwimy, to za niego pewnie będzie dużo. Tak, załatwiłam go.
I za kile się dostaje więcej?
I zaraz będziemy mieli 500. Tak, no jakoś o 20 czy coś. I teraz sprawdźmy od razu, bo Vito już mnie załatwił.
O, jak fajnie.
Okej, mam już go. Wow, patrzcie.
O, tu jakaś jest ta. Ej, tego nie mogę zjeść.
Wow, zobaczcie, to ja! Taka piękna, kolorowa!
Wow! Ale fajnego masz skina.
No i chciałam zobaczyć to, że na przykład jeśli ktoś nas zje, to
A ja? A tu efekty są.
czy metry nam się zmniejszają, ale nie. Rodzimy się tacy, jak byliśmy. No i uwaga!
Ej, mi się żaden skin nie podoba i co?
No to masz, Vito, pecha.
Ale ja efekt... A nie, bo to 5000.
Więc
Ale efekt ja bym sobie chciał kupić, o.
kup sobie efekt. Więc w tym momencie, słuchajcie, wydamy robuxiki i zrobimy to w ten sposób, że kupimy plus 250 size.
I założę. I co, mam ten efekt? A, mam. <clears throat> Ale nie za duży ten efekt, ale jest. Bloku nie mogę takiego dużego zjeść.
Hehehe. Za 55 robuxów. Mam to zrobić czy nie? Teraz dajcie mi w komentarzach znać. Tak czy nie, tak czy nie, tak czy nie, tak.
A będziesz miała tyle?
Gościu mnie zdąży zjeść?
Ale co, rozmiar swój zwiększyłaś?
Ha! Tak, do 680.
Ja mam razy dwa, ten growth. To jest lepsze.
O ty człowieku, mogłam to kupić. Czy ja mam tyle? Nie mam tyle, bo to <clears throat> kosztowało 200.
Zjadłem kogoś, haha.
Tak czy siak, słuchajcie, nawet gdybym nie kupiła plus 250, to nie stać byłoby mnie na te dwa razy jakby rośnięcie, prawda?
Mam 3 kile. Aha, nie stać się. A po ile to jest?
Co?
A teraz ja już nie wiem, po ile to jest, bo nie mogę w to wejść.
Kto? Rośnięcie?
No.
250.
A nie miałaś tyle?
Nie miałam, ja miałam chyba 130 coś tam.
Aha. Ja już tu wszystkich zjadam, ja wszystkich.
Kto mnie zjadł?
A nie, to nie ciebie.
O co tu chodzi? Nie, to nie ty mnie.
Jaki ja już ogromny, ja już nie widzę nic na ekranie, bo tylko widzę moją kulę.
Ej, dobra, to wiecie co? Niedobrze, ja myślałam, że się tak wycwanie i w ogóle, że...
Jo. Chyba się nie wycwaniłaś.
Właśnie, co by tutaj zrobić? Efekty? Nie chcę efektów. Chciałabym siłę. Ewentualnie sprawdźmy, ile jest speed.
Razy dwa ten growth to jest spoko.
Nie. Nie ma opcji nawet na speeda.
O. Jest poziom jakiś mi... Ej, znowu jestem malutki, bo wbiłem jakiś poziom.
Ale muszę to. Aha, to fajnie.
Dobra.
Czyli ile masz kili? 6. Ja tak samo. Tak, mam właśnie level też.
6, ale <clears throat> wbiłem jakiś właśnie 1000 chyba trzeba wbić na poziom.
Tak, czyli jesteśmy, Vito, mamy ten sam poziom.
Teraz malutki ja jestem.
Ale szybciutko teraz chodzę coś.
Tak, bo teraz jest dużo szybciej się chodzi w ogóle.
No, przy naszej nazwie, widzicie, jest level 1, a wcześniej było 0, więc mieliśmy Vito zerowy.
Ej, tu jakaś skrzynka jest w ogóle.
Bardzo szkoda, bo Ja nie zbieraj żadnych skrzynek.
I co ta skrzynka? Nie mogę do niej wjechać.
Bo ja, Vito, sobie normalnie wydałam robuxy już, żeby się zwiększyć, ale dobra.
<laughs> Ej, nie mogę wjechać do tej skrzynki. Jestem za mały.
A ja jestem za mała, żeby zjeść ten samochód.
Ej, ja ten most chyba zniszczyłem. Czy on był zniszczony?
Nie wiem, nie widziałam, nie byłam tam.
To ja też nie wiem.
Tu chodzą jakieś giganty, więc szybko Belka najedź się tutaj.
Drzewa. O, drzewa są, dobra.
Vito, powiedz, ile masz metrów tutaj wielkości swojej.
Dawaj, Vito, drzewa. 1100.
Słuchajcie, jest troszeczkę lepszy ode mnie. No nie mogę, nie mogę.
Dobra, domków. Domków jeszcze nie mogę zjadać.
Tu są te...
Dobra. Ale lecimy tutaj, pozjadam te drzewa.
No nie wiem, co by tutaj...
Drzewa są spoko, bo szybko się zbiera.
A efekty, szkoda, że efekty nic nie dają nam dodatkowego.
O, domek chyba już mogę. Dobra, domek już mogę zjeść.
Nie, dlaczego on już domek może zjeść?
O, ktoś tu jedzie, ja będę z nim walczył.
A samochód?
I przegrałem!
Mogę jeść samochód, słuchajcie już.
Przegrałem z jakimś gościem.
Bardzo ci tak dobrze.
Ło, białą kulą jestem teraz.
Dobra, ja zjem jeszcze, słuchajcie, samo...
Wyglądam jak kula śnieżna.
Naprawdę?
Tak.
Dobra, to ja wezmę sobie jakiś efekt zaraz kupię, bo skina fajnego tam nie ma z tych tańszych.
Dawaj, dawaj. Ja jakiegoś skina to bym musiał tutaj z 5000 mieć, to bym miał fajnego skina.
Co? No to wydaj ten Robuxiki, Vito, jeśli masz.
Nie, bo nie mam.
Co? Dlaczego nie masz?
Albo to sobie kupię. A nie, bo nie mam 500 jeszcze.
Co takiego kupujesz?
Dobra.
Więc dobra, zaraz nazbiera nam się i jeszcze mam taki challenge.
O, jest KittyBella!
Nie! W dzisiejszym odcinku, aby jak ty tak szybko rośniesz?
Jest KittyBella!
A, bo ty masz ten dwa razy ten, to jest niesprawiedliwe.
Gdzie ty jesteś? O ty.
Ja tak bardzo chciałam się, wiecie co?
Ty szybciej jeździsz ode mnie!
Tak ten, no wygrać to czy coś.
Uaaaa!
Ja sobie, Vito, nie nagrywam.
Jo, co ja tu pozbierałem teraz?
Mogłem więcej robuxów sobie załadować, wiecie?
No mogłaś.
Ja się tak dobrze nie przygotowałam.
To po co mnie podpuszczałeś z tymi robuxami?
Nie, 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 wolę niech ten gościu mnie załatwi niż ty.
Ja jedziemy za tobą.
Dobra, ja będę z tobą w berka się bawić tutaj.
Nie, bo ty za szybko właśnie jeździsz.
<laughs> Ale dobrze, w międzyczasie coś tam jeszcze jem po drodze.
To jest nie fair.
Ale ty budynki możesz jeść! O nie!
Ej, jakim cudem on mnie zjadł, taką był dużo mniejszy ode mnie?
Ale może jakiś tam silniejszy był, ja nie wiem, ja się nie znam.
Ej, ty też masz dużo, 1100 masz, ja mam 1300 tylko.
Czego mam dużo? No nie wiem, czy to jest aż tak dużo, Vito. Ja bym chciała więcej kasy. Kto to idzie taki malutki? Może go tutaj zaraz zjemy?
Ja ciebie szukam. A, tam jesteś, dobra.
A mam. Jest! Zjedzony! Ale co tak mi mało kasy przybyło?
O, tutaj zjadłem coś.
Vito, nie łaj za mną, jesteś...
Jejku, jakie budynki.
Vito to był ten fioletowy, co widzieliście go przed sekundą.
O, jakiś maluch tutaj jedzie.
O, widzicie? To on! Więc my uciekamy na drugą stronę. Spróbujemy zjeść budynki, bo nie jestem pewna.
O nie.
Tak, już mogę, słuchajcie, jeść budynki. Ale przez te budynki ciężko się kręci.
Ciężko, ciężko.
Ej, czy ja z tym gościem mam szansę? Nie, nie mam z nim szans, ale sprawdźmy. A mniam, mniam, mniam. Jest, zjadłam go! Chyba ja, chyba nie ty, co nie? I zaraz, patrzcie, jak Vito się tutaj nic nie odzywa.
Nie wiem, bo ja ciebie nie mogę do ciebie dogonić.
I zaraz mnie normalnie zje.
<laughs> Jadę z...
Ej, to ile ten kolejny level był, że za...
Chyba 2000.
Aha, 2000.
A świat, jak masz piąty poziom.
Dobra, Vito, bo ktoś tu jest malutki, ja bym chciała go zjeść. A wtedy ty dopiero możesz mnie zjeść, dobra?
Ja już jadę po ciebie.
Okej, zjadłam małego tego. Nie mogę stąd się wydostać, słuchajcie!
Ale... O tak, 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 tak.
<laughs> Za te wszystkie rzeczy, co miałam na sobie. Nie mogłam uciec.
Ale ten gościu i tak mnie cały czas niszczy.
Dlaczego on jest mocniejszy?
Bo ma czwarty poziom, może dlatego.
Ej, a ten VIP? Co daje nam VIP? Nie, nie mam niestety. Więc dobra, wejdźmy
Znowu mnie przejechał.
w Stora i wejdźmy w efekty 500. Ten mi się bardzo podoba, więc musimy, słuchajcie, zbierać na 500.
Wow.
To musimy w dzisiejszym odcinku zrobić. Może uda nam się też wbić drugi level.
Ja kupiłem sobie skina. Mam taką kulę, taką...
Naprawdę? Chodź, pokaż się. Pokażemy widzom, jak ty teraz wyglądasz. Vito.
A gdzie ty jesteś? A tu.
Patrzcie, to on!
To ja.
Ale już dobra, pokazałam cię, nie musisz za mną iść.
<laughs>
<laughs> Ja idę tego zjeść, sprawdzić, czy mam z nim szansę, chociaż tam jest ktoś mniejszy, więc z nim mam większe szanse.
Ale ja mam level 1 dalej wpisany. A, no bo to był pierwszy chyba.
No tak, tak, najpierw 0, tak zaczynaliśmy, później teraz 1.
A, no tak, tak, tak.
Jest, dobra, zjadłam go, słuchajcie, teraz jest lepiej, ale Vito widzę, że już za mną idzie.
Jadę, jadę, jadę.
I on jest dobry, bo jak on za mną idzie, to on się nic w ogóle nie odzywa, zauważyliście wy to?
<laughs>
Taki cichy jest, a ten gościu będzie mnie czy nie?
Dobra.
Weź Vito, zjedz sobie go, a nie mnie!
No zjem go, zjem go też.
Dobra, to tylko jego, dobra? A to małe, ja go zjem! Ja go zjem, ja chcę kasę, ja chcę te metry.
Ale ciężko mi się tu kręcić już.
Niam, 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 niam. Zjedzony?
Dobra, zaraz 2000 będę miał.
Chyba nie. Słuchajcie, nie zjedzony.
I ciekawe, czy kolejny poziom właśnie będę miał.
Cały ekran mi, Vito, zasłoniłeś!
Wiem i sobie też.
<laughs> Ale zdążyłam tego małego zjeść, bardzo dobrze.
<laughs> Jejku, jak jestem duży.
O! To nieźle.
Ej, ja ten most wtedy zniszczyłem.
Okej.
Bo on teraz jest, a popatrz, ja zjem go teraz.
Naprawdę? Zjem cię! Zjem cię teraz.
Ja zjem ten most.
Dobra, zjedzony. Patrzcie, jak on je ten most, widzicie?
Am, niam, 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 niam. Ale epicko to wygląda.
Normalnie nieźle to wygląda. Jak ty po tej wodzie się poruszasz?
Jestem jak Pac-Man taki.
Tak! Uwielbiam Pacmana. Dobra, jeszcze chwilę troszeczkę. Już mamy 500, słuchajcie, na właśnie ten efekt, więc wam pokażę, jak on się będzie prezentował, bo podejrzewam, że wiele dziewczyn by chciało taki efekt na przykład, bo jest taki mega dziewczęcy.
Ja już 2000 tutaj dobijam zaraz. Zobaczymy, czy kolejny poziom mi się uda.
Pyk, okej. Wow! Ale co? Aha, myślałam, że wiecie, to będzie jedno wielkie koło wokół tego, <clears throat> wokół nas, a to jest kilka małych kółeczek.
To ja też mam ten efekt właśnie.
Ale to nic.
Ja też mam ten efekt właśnie.
Ale no nie zauważyłam ani razu, żebyś ty miał ten efekt.
Jejku, ja nic nie widzę w ogóle na tej mapie. O, mam drugi poziom.
O nie, Vito ma już drugi poziom.
Juhu!
No faktycznie.
Jestem malutki znowu.
Czyli wygląda to w tej gierce tak, że trzeba mieć 2000 metrów, aby mieć drugi, 3, trzeci i tak dalej, i tak dalej.
A, gonią mnie.
No trudno.
Co 1000 po prostu.
No to 1000 belka.
Ten gościu mnie dogoni, nie mam szans uciec.
Więc słuchajcie, jeśli będziecie mieli robuxy, no to aby być tutaj lepszym, no to możecie sobie je wydać.
A, pomocy. Nie, tu Bella.
Co?
Jak ja taki malutki tu.
Gdzie ty jesteś? Kim ty jesteś?
Za tobą jadę.
Dobra, dawajcie go!
Nie!
Tak, Vito, Bitwa nasza! Nasza bitwa!
Nie, ja uciekam!
Uwaga, uwaga, ty nie wiesz, ale to było ogłoszone, że to nasza bitwa jest.
Nie, ja uciekam! Nie, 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 nie.
Nie widzę cię już. Nie mogę niestety usunąć bardziej tej kamery.
Ja, jedzie za mną. Ła, dobra, jadę tu na dół.
Ej no!
Muszę uciec, muszę uciec.
Vito! Nie mogę go doścignąć, słuchajcie. Jak teraz go załatwię, to już będzie koniec.
A jak ja ciebie?
Co? Ty mnie nie...
Tak, bo ja mam drugi poziom, jestem większy, ale jestem mniejszy.
Ty człowieku!
<laughs> Ale teraz to było dobre.
Ale to jest oszukistwo! Ale wiecie co, nie mam teraz szans bez Robuxów właśnie. Chyba że Vito na chwilę by wyszedł z gry.
<laughs>
Ja bym sobie dobiła drugi poziom i tylko wtedy mogłabym go załatwić, niestety. Miałeś więcej, Vito, Robuxów ode mnie.
Szkoda, że nie ma rankingu tutaj, żeby zobaczyć, kto który ma, wiesz co.
Pokaż. A sprawdźmy. Nie, tu się nie da rozwinąć jak zwykle.
No nie ma, nie ma.
No dobra, słuchajcie, trudno, więc jak będziecie chcieli sobie pograć tą gierkę i być lepszymi, no to załadujcie sobie Robuxy.
O. Pyk. 17 kili, o, mam więcej od ciebie już nawet.
O nie, o nie, a ja 16, więc to niewiele więcej, Vito, ode mnie.
O, i 18. To racja.
Mam nadzieję, że ten symulator się wam spodobał, bo myślę, że już będziemy, Vito, kończyć, bo ja niestety z tobą tutaj szans nie mam, więc bardzo możliwe, że ja sobie pogram poza odcinkiem.
Już koniec? No. No to na pewno.
No i jeśli będziecie chcieli zobaczyć jeszcze filmik z tej gierki i jak odblokujemy sobie światy, więc ja sobie, wiesz, wbiję 5.
No właśnie, na piątym poziomie, to by było epickie.
poziom i wtedy nagramy i pokażemy ten świat, bo ja nigdzie nie widziałam właśnie kolejnego świata i zobaczylibyście go u mnie.
No dokładnie, to by było fajne.
Więc jeśli tego chcecie, to zostawcie 14 tysięcy łapek, chyba tyle mówiłam. Subskrybujcie kanał, bo będzie szybciej wtedy konkurs na moim kanale. Dzyndzalcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastyle.pl. A my się z wami żegnamy już na dzisiaj.
Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!